To obcy człowiek. Czego chce? O kogo pyta? To nieznajomy. Pewnie zbłądził albo się omylił. Mówi, że nas szuka. Lecz nie zna nazwiska. Kogo pan szuka? Taki to nie mieszka. To jakiś pijak, może pomylony. Uparcie twierdzi, że właśnie nas szuka. Lecz my go nie znamy. Kto to jest? Nie mogę wejść do waszego domu, mieszkania. Mówicie, że mnie nie znacie, że jestem obcy, patrzycie zdziwieni, trochę przestraszeni. Właśnie was szukam. W tym ogromnym mieście, co rośnie, przybywa. Was szukam. Na tej wyspie bezludnej. Nie omyliłem się. Wy jesteście ludzie, moi bliźni. Czy mogę zostać z wami? Jeden dzień, noc. Jestem człowiekiem, nie jestem obcy. Patrzycie na mnie przez Judasza, nie zdejmując łańcuchów przez drzwi zatrzaśnięte. Jestem zmęczony. Chcę usiąść przy waszym stole. Znamy się przecież. Od narodzenia Chrystusa. Jestem bardzo zmęczony. Mogę wam opowiedzieć o sobie, o was. Chcę wam powiedzieć, że nie ma tajemnicy. Nie czekajcie.